Siemanko, moi drodzy, jestem Bielak sześć i witam was w chyba ostatnim odcinku z gry Dishonored. Ja dzisiaj wieczór Andrzejki, taki cudowny dzień, sączę sobie browarka i stwierdziłem, że nagram coś dla was. Ten odcinek pojawi się prawdopodobnie za jakieś trzy dni, no ale cóż, cóż, nie będę czekał aż... A w sumie wytłumaczę wam to w innym filmie. Yo.
Ready to face the Lord Regent?
Tak, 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 tak.
About time we took care of my say. Long past time.
Come on, come on. Jedźmy, jedźmy. Więc jakbyście słyszeli jakieś połykiwanie i tak dalej, tekstury trochę się nie doczytały, bo zresetowałem, że tak powiem, musiałem wczytać starego save'a przez jeden tam problem, który miałem. I nie, że wczytywanie trwało chyba z dwie minuty, to jeszcze się wszystkie tekstury doczytywały tak jak w Xbox, tak jak na Xboxie często. Nom, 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 nom. Pora zakończyć rządy Lorda Regenta. Jeśli ci się powiedzie, Emily zostanie ukoronowana jako cesarzowa i tyle mi wystarczy. By the way. <laughs>
This is it, Corvo.
Uuu, zmieniło się.
The last memories of Dunwall Tower might not be good ones, huh? So maybe you can make up for what happened back then. It'll be a bit of a climb from the water lock. Most important thing is killing the Lord Regent. Built himself quite a place at the top of the tower. Calls it his safe room or something. Crazy if you ask me. Another point of interest while I'm giving you the grand tour, Corvo. Broadcast control station here where all them announcements come from might be worth looking into. You ready? Next time I see you, the Lord Regent will be dead. And if not, well, it was an honor to serve with you.
Thank you very much. I go out. Dobra. Uhuhu, czyli będę musiał się tu wspinaczkować. Cóż, jest tu coś fajnego? Coś tu jest. Y, kawior, aha, okej. Dobra. Co my tu mamy? Aha. Zwinność na wyższym poziomie się przyda, zaowocuje, że tak powiem. A, albo jednak jej nie zaowocuje. Tak jakbym chciał. Hmm. Dobra, mieszaj, nie będę się bawił w debila, tylko sobie będę błyskał, że tak powiem. Poczekajmy, aż odnowi mi się remedium, gdyż trochę go będę potrzebował. Okej, super. Nie wiem, gdzie jestem. Aha, okej, dobra. Cześć, szczurku. Wow, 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 co to jest? Aha, to są te wody. Tylko że dlaczego one działają, jak śluza nie jest podnoszona? Tu coś... Hmm, szczury. Tam widziałem jakąś platformę.
No czego wy tutaj szukacie? Jest tu coś chociaż ciekawego? Daj mi się, pokażcie mi coś tu chować. O Jezus, ale was tu nawaliło. Nie, nic tu przede mną nie chowacie. Więc... O, tam są jakieś zwłoki. To tam trzeba się teleportować. Dobra. Nikt... A, wy na górze jesteście.
No.
Okej. Okay. A, trochę niefajnie.
The Lord Regent conducts all his business, all his meals in his safe.
Przepraszam, muszę wyczyścić. No, nara. Nara! No, ale to brzydkie tekstury.
He doesn't have trouble looking over the edge of though he has been with a few nights.
Siu! Au. Ale to było brzydkie. No cóż, mniejsza. No, kościany amulecik. Co nam daje nasz kościany amulecik? Nowiutki. Eee, nie zacinaj się. Nie wyłączaj mi nagrywania. Dziękuję. Mm. <laughs> O Boże. O Boże, regenerujesz manę nie, nieco szybciej. Ile ja na to czekałem. Ile ja na to czekałem. Porusz się szybciej. Mhm. Maksymalny poziom, tak, chcę. Nie, szczurze zapach mi się przydaje. To weźmiemy sobie duchową pulę. Nie, no szybszy regen many. Jestem ciekaw, czy on jest do, dużo szybszy, czy mało szybszy. No dobra, wiecie, o co mi chodzi, nie? Uh-oh.
Bet he comes down for breakfast.
No. The Lord Regent conducts all his business and takes all his meals in his safe room.
Mm. Hmm.
He's way up there on the roof. Don't he get dizzy stomach?
Pewnie to aktywuję, jak tam wejdę, nie? Zrobimy to w trochę w inny sposób. Aktywowała się. Otwórz, wyłącz. Dziękuję. Hehehe. Like a boss. W sumie fajna. No ciekawe, czy jeszcze monety znajduję. Myślałem, że to jest ostatnia misja. Ale mniejsza, nie będę się nad tym zastanawiał. I co? I co teraz? I co teraz? Nie ma mordowania, nie ma! To, te urządzenia są niesamowite, że ktoś to wymyślił, ale są tak upierdliwe. Dobra. Let's see what we have. Aha.
Attention Dunwall Tower personnel.
O, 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 o.
All new assignments report directly to the duty officer.
Dzień dobry. Bo ktoś przewidział, że możemy tu... O, dobra. Trudno. Nadal nie wiem, czy to jest traktowane jako zabójstwo, czy jako niezabójstwo, bo jest misja, żeby... O, jak miło. Żeby przejść całkowicie bez zabijania. Zastanawiam się, czy chodzi o to, żeby właśnie przejść i nie ogłuszać i tak dalej, czy w jaki inny sposób. No tu zrobimy to trochę inną metodą. Bardzo desperacką, ale działa.
Jaki alarm? O czym ty mówisz, człowieku? Dobra. Teraz jesteśmy w... O, gdzie opętaliśmy naszego człowieczka. Trzeba przejść przez ścianę.
Hey, you don't look so good.
Spokojnie, wszystko w porządku.
Attention.
Okej.
Dunwall Tower
Druga osoba.
personnel, remain on post until you receive further orders.
Trzecia osoba. Cześć! O Jezus, jestem w tym robociku śmiesznym. Dobra. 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 Fuck.
What's going on?
Zblokowałem się w nogach tego ustrojstwa. O Boże. O Boże. Dobra. Jest dobrze. Okej, czyli teraz wejdę sobie od frontu. Okej, w sumie przebiegliśmy to w miarę szybko. Problem jest tylko taki, że <clears throat> ten sposób przechodzenia właśnie na opętaniach zużywa niesamowite, gargantuiczne ilości many. I może być to problematyczne, ale damy, damy, damy sobie radę. No właśnie. Hmm. Dzień dobry.
What is going on down?
There are no reports of any disturbances, Lord Regent.
I don't care. Double the guards anyway.
Yes, Lord Regent. Since the rooftop is secure, you should stay in the safe room for now. My men and I will ensure no one gets up to you.
Rzeczywiście wpadł, wpadł w paranoję.
Yes, we'll do that, General.
I'm heading up. Keep this area secure and use that alarm if there's any sign of trouble. Yes.
Dzień dobry. Och, shit. Zdążę. Trochę w chujowym miejscu, ale wybrnęliśmy z tego. Cholera, ale tu straż.
You feeling all right?
Tak, tak, czuję się dobrze.
Boże, wszyscy żygają. Panie, za co? O, przejdę, przejdę, przejdę. Zdążysz? Zdążysz, mówię. Zdążyłem. Okej, dobra. Myślę, że ominęliśmy większą część straży. Mam nadzieję, że to była większa część. Ale widzę, że tam jest pokój Lorda Regenta. Okej, ale walić jego pokój. Przejdźmy dalej. Cholera jasna, widzę, że tutaj niestety znowu jest to ustrojstwo. A nie wiem, jak to zepsuć. Yy. Kurczę, przy-, o fuck. O fuck. O fuck. O fuck. Widzicie? Przykro mi, ale ty jesteś dla mnie szczególnie groźny, bo masz pozy. Co tu pies robi? Czy ustawił psa przed wejściem? E, e. E, e. E. Aha, zamknąłem drzwi i się skrypty zbugowały. Okej. W porządku. No więc przydałoby mi się tam wejść, ale muszę sobie odpuścić. Dobra. I tak muszę tu wejść, bo tu jest rozgłośnia. Zróbmy to w ten sposób. Weźmy zakrzywienie czasu. Spróbujemy zeskoczyć tam. O, właśnie w ten sposób. Wydaje mi się, że dodatkowo wyglądało to nad wyraz widowiskowo.
Wide ban on whale oil is now in Encourage bring any whale oil in their possession to the city watch at once.
Lol, zabronili użytkowania terenu?
Anyone caught burning oil will be subject to arrest.
Cóż, pogadamy sobie z nim, bo go raczej nie mamy zabijać.
This message is a directive from the Lord Regent himself. We must all trust in the Regent.
Dobrze, dobrze, dobrze. Najwyżej umrze. Fuck, znaleźli zwłoki.
Can't stay hidden forever.
Masz rację, że nie mogę i nie będę się wiecznie ukrywał.
I'll flush you out.
No, weźmy sobie usypiające tak na wszelki wypadek.
I know you're here. Keep running.
Dzień dobry panu.
Please, please don't hurt me. You're here to kill the Regent, aren't you?
No, mniej więcej.
Spare my life, and I can help you beat him. He makes recordings on audiograph, secrets, some that would destroy him if others heard. Played on this amplifier, his confessions would be broadcast throughout the city. He'll be ruined. The audiograph card you want is in a safe in the Lord Regent's room. But I was able to see the combination over his shoulder.
O!
nine three five. Trust me, what's recorded on that card will do the trick.
dziewięć trzy pięć.
Good luck.
<laughs> Podoba mi się ten pomysł. Bardzo mi się ten pomysł podoba. Dobra, super, czyli regenta zniszczymy bez zabijania. Bez zabijania? Czyli nie muszę zabijać regenta? Nie, nie muszę się mścić? W sumie mało kusząca perspektywa, ale możliwość skończenia misji w taki, a nie inny sposób kusi. Hehehe. Jezus, ten, ta regeneracja many jest świetna. Dlaczego ja to dopiero teraz znalazłem? Dobra. Dziewięć. Jezus, ale brzydkie save. Widzę, że to się chyba jeszcze nie wczytało. Trzy. No nie teraz. Ludzie później mi prawa autorskie zlikwidują. Dajcie mi wszyscy na razie spokój. Później odbiorę. Dobra. Dziewięć, trzy, pięć. Aha. Lordzie, mieliśmy konkretną umowę i czyniłem plan zgodnie z nią. Cesarski obrońca nie był częścią tej umowy. Zapewniliśmy, że będzie tam tylko ona i dziewczynka. Zatem koszt roboty właśnie wzrósł. Zostaw pieniądze w alternatywnej skrzynce. Ha, ha, ha. Czyli nie użył swoich ludzi nawet do tego, co to... A, zamknij save. Dobra. Tu jeszcze... A, runa tu była. Jak uroczo. No rzeczywiście coś się zepsuło z tym Dishonoredem, bo mi się ścina. <laughs> Mniejsza żądza krwi. Nie, to mnie nie obchodzi. W sumie nic ciekawego. Musimy zdobyć tak jeszcze z jeden poziom. Ale okej, biegniemy do oficera propagandowego. Mm. To chrząknął. Mm.
Better not be.
O fuck! No i, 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 no i cały plan. Szlag trafił. Chodź tu, chodź tu, chodź tu, masz rację, watch it. Tu nic nie ma, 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 tu ni, tu, tu, tu nic nie, tu ni, tu, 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 tu ni, nic, nic, orzesz kuku, kurde, nie, nie, nie ma, nie, nie ma, nie, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nie ma, nic nie
Any chance you'll share your food with me tonight? Another night.
Hey, you don't look so good.
ma. Którędy ja mam iść?
Look around.
Okej, tu jest ten pokój. Hmm, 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 hmm.
Should we gather for whiskey and cigars tonight? Indeed, I Believe so.
Ja też tak myślę.
I guess everything's all right.
Masz rację. Wpuść mnie do swojej głowy. Jak to brzmi, wpuść mnie do swojej głowy. Nie mamy żadnego gościa na terenie. Kurczę. No nie, co ty tu robisz? Nie, nie, nie. Jeszcze chwilę.
Ah.
Uff, piesek mnie nie wyczuł, co? Chcesz to wchodź. No nie mów, że mnie zablokujesz tutaj. No nie!
Hey, you don't look so good.
Nie, nie. Nie, nie, nie. Nie.
What the? What? What's happened?
<laughs> Jaki hardcore. Wychodzę chyba za, tak? Tak, wychodzę za. Więc wyjdę, zamknę drzwi i pobiegnę do przodu. E, pies się wyżygał. Okej, okej, szanuję to. Szanuję, rozumiem. Okej. Dobra, ty, majster. Walmy w to.
If I explain, then you will see I am not at fault. My poverty eradication plan was meant to bring prosperity to the city, to rid us of those scoundrels who waste their days in filth and drink, without homes or occupations other than to beg for the coin for which the rest of us toil.
Posłuchamy sobie.
And it was a simple plan. Bring the disease-bearing rats from the Pandyssian continent and let them take care of the poor for us.
<laughs>
The plan worked perfectly at, at first. But the rats, oh, it was as if they sought to undo me. They hid from the catchers and bred at a sickening rate.
O, to go już naprawdę zgubiło.
Soon it didn't matter. Rich, poor, all were falling sick. And then people began to ask questions. The Empress assigned me to investigate whether the rats had been imported by a foreign power. I knew the truth would come out eventually, so there was no other way than to be rid of her and take power myself. She had to die, you see. She had to die. Bringing about the death of an empress is not an easy thing. But it gave me the chance to attack the plague with some real authority. Quarantines, deportation of the sick. But there's always some idiot woman searching for her wretched lost babe, or some sniveling workman searching for his missing wife. And then quarantine is broken. But you can see how my plan should have worked. Would have worked. If everyone had just followed orders.
No dobra. Okej, ma rację. Sam siebie skończył. Nikt nie przyszedł, nikt nie przyszedł. Dobra, w tym momencie mogę się tam...
What are you doing? I order you to put down your weapons.
This is treason.
It's over, Hiram. Your head will roll for what you've done.
No! I'll make you rich men if you just let me go. I beg you.
You nearly destroyed this city. No amount of money will undo that.
<laughs>
Get him ready for the walk to Coldridge Prison.
Yes, sir.
Ale piękne. To było tego wa... Ale idź już stąd. <laughs> Ale pięknie. No co prawda mogłem go zabić, ale... Hmm. I co teraz? Czy ja stąd wyjdę i muszę się ukrywać dalej, czy to wyjdzie na zasadzie, że ja wyjdę i nagle będę bohaterem, wszyscy będą bili brawo i zacznie do mnie strzelać Tallboy tuż po wyjściu. Uff. Nie skończy, nie skończy, nie skończy, nie skończy, nie skończy. Dobra. Nie mógł się zablokować w, w Tallboyu, okej? Wyjście. Dzięki. Chyba zaczęła do mnie strzelać wieża aż. Kurczę, tą ścieżką ja szedłem. Nie wiem, czy tu będzie na tyle straży, ile ja potrzebuję. Oż, kurwa, bo to nie wcale taka dobra ścieżka.
Where'd he go?
No, czekaj. Masz rację. Idziemy go poszukać. Z mieczem w dłoni. Gdzieś miecz zgubił. A to się może przydać. Chyba... Okej. Kolejny. Byleby przejść przez ścianę. Byleby przejść przez ścianę. Jak tu jest wysoko? Damy radę. Na razie.
What was that?
<laughs> Yeah, like a boss. Co prawda nie, nie zabiłem badassa, ale wyszło pięknie. Witaj, Samuelu. Tęskniłeś?
Is it all done? You ready to go back to the Hound Pits?
Mhm. Tak, jedziemy.
Thanks to you, Corvo. All right, let's go.
<laughs> Super. Nikt nie został zabity. <laughs> Tylko raz zostałem wykryty, tak? Co prawda golda w ogóle nie, nie mam, ale fajnie. Fajnie. Choć nadal nie rozumiem, o co chodzi z kapliczkami odmieńca, ale to... A nie wiem, o co chodzi z tymi kapliczkami, to wszystkie takie fioletowe i śmieszne. No. To będzie ciekawe teraz, czy to będzie zakończenie gry?
Boże, tak długo się wczytuje? O Jezus, przepraszam was. Nie wiem, czy to jest przejście, e, przepraszam was. Jezus, jaki długi loading. Panie. Za co? Przed dzień koronacji Lord Regent został pokonany i rządy Emily Kaldwin są teraz zapewnione. Pozostaje tylko bezpiecznie przetransportować ją do Dunwall Tower. Aha. Aha. Okej.
Big changes. Makes me uneasy, to tell the truth. A small fry like me always gets the worst of it. But maybe it's going to be different now. The Lord Regent is gone. The Abbey has a new High Overseer. I'm guessing our work is almost done. The others are in the bar, no doubt waiting to raise a glass in your name.
Okay.
Me, I think I'll just linger out here if you don't mind. Reflect on
Spoko, nie mam problemu.
things. Congratulations, Corvo.
Dzięki, ale coś czuję, że to jeszcze nie koniec. Świętuj z lojalistami w barze. Jakie polecenie.
Attention Dunwall citizens.
Corvo!
Hiram Burrows, once known as the Lord Regent, is no longer in power. His corrupt and
O, bijcie brawo!
That's it. The Lord Regent's done. Farewell to Hiram Burrows, you scheming piece of shit.
Dlaczego ja mam inny kieliszek?
Now we can bend the law to pardon our past crimes, Corvo. We'll find Daud, the assassin the Lord Regent sent to butcher the Empress. Then you can have your revenge. We'll have to move fast to clean up his mess. The armed forces will do their job. Martin has control of the overseers, and you, Trevor, do whatever it is you do with Parker.
That's Lord Trevor Pendleton to you. Without me, you'll never command the nobility. They'll tear you apart like a fish.
O.
Sorry, Corvo, we're nervous. Your work is done, and ours begins. The coronation will be an impromptu affair, but it still requires much preparation. Most of it we can handle, but there is the matter of security. Emily will be vulnerable to whoever killed her mother. I doubt history will repeat itself, but you must be sharp and wary tomorrow.
Okej.
He's right. Rest. Restore yourself. Raid Piero's wares. Restock your ammo and make yourself ready.
Okej.
Just in case.
To Corvo, the man who served to change the course of history.
To Emily Kaldwin, and the new dawn rising for Dunwall and the Empire.
Have you given Emily much spiritual education? The Seven Strictures? The Litany on the White Cliff?
I... No. I lack the qualifications.
Okej. Wow, czyli co? Czyli są rozrzucone zapasy teraz tutaj? Hmm. Jakieś druty niby są. Tam coś jest, tam jest coś żywego. Co to może być? Eee... Czym ty jesteś? Nie wiem, czym jesteś, ale jesteś czymś złym. What the fuck? Co to ma być? No co ty? Czym ty jesteś? Po prostu umrzyj. Eee... Aha. Coś się dzieje. Coś się dzieje nie tak. Nie podoba mi się ten efekt w ogóle.
Attention, Dunwall citizens. Do not attempt to
Mniejsze. Dobra.
treatment center the flooded
Eee... Na górze jest łóżko. W ogóle tutaj widzę się namnożyło od monet. Co to jest za efekt? No nie powiecie mi, że on się nawalił po...
Morgan isn't really...
When we move, I will not furnishings back.
Is he? No.
po łyku tej szkockiej. To jest niemożliwe. O, co tu masz ciekawego?
I know it's a good day, but the rats are still here, aren't they? Look out for
Cholera jasna, nie podoba mi się ten efekt. Bardzo mi się ten efekt nie podoba.
Bar- co, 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 co? Bardzo nie lubię tego efektu i znając grę, to teraz stanie się coś złego. Nie, no może się nic nie stanie złego. A wiecie, zazwyczaj coś się dzieje złego. Denerwuje mnie to. O. Se tacę wezmę. Dobra, lećmy do góry. Ja sobie z przyzwyczajenia przygotuję mojego pistola. Tak na wszelki wypadek. Ja może przesadzam, ale wiecie, o co chodzi. O. Co on się naprał? Nie, mo-